Czy Ty też borykasz się z atakami paniki i niepokoju? Spokojnie, nie jesteś jedyna. I nie, nie jesteś psychiczna, nawet jeśli tak Ci wmawiają. Ataki lęki i paniki mają bardzo często podłoże fizjologiczne. Pierwsze skrzypce grają tu neuroprzekaźniki. Ogromna różnica pomiędzy serotoniną, dopaminą a oksytocyną potrafi wywołać samopoczucie zaszczutej myszki pod miotłą. Co może odpowiadać za ataki lęków i paniki? Przewlekły stres, zarówno fizyczny, jak i psychiczny. Zastanów się, jak układa Ci się w pracy i w domu. Czy nie masz przypadkiem jakiejś choroby przewlekłej albo choroby autoimmunologicznej, takiej jak Hashimoto. Rozregulowana gospodarka węglowodanowa. Jeśli masz uczucie senności po posiłkach, doświadczasz bardzo często drżenia dłoni albo ścisku żołądka, może to oznaczać hipoglikemię reaktywną poposiłkową, która także objawia się jako ataki lęków, paniki albo kołatanie serca. Drastyczne spadki glukozy i insuliny bardzo mocno drenują kortyzol oraz Twoje neuroprzekaźniki. Zaburzenia snu. Nie musi to być bezsenność. Wystarczy sen płytki, z wybudzeniami niejednostajny. Suplementacja. Bardzo często sama regulacja nerwu błędnego daje fenomenalne rezultaty. Doskonale sprawdzi się tutaj dwuszczepowy preparat probiotyczny o nazwie Sanprobi Stres.